Były gotowce z Biedronki dla dziecka, takie gotowce, które możesz podać w ramach podwieczorka, a dzisiaj Ci pokażę gotowce z Lidla. Na przykład ten jogurt Pure. Super skład. Jogurt naturalny, owoce i trochę płatków owsianych, więc super, bardzo Ci go polecam. Ale również w Lidlu spotkałam takie jogurty, które też w składzie mają jogurt naturalny, owoce, a dodatkowo zobacz takie jeszcze tutaj do pochrupania płatki, liofilizowane owoce. I one występują w trzech różnych smakach, taki z brzoskwinią, taki z owocami leśnymi i jeszcze jest trzeci smak, szczerze mówiąc już nie pamiętam. A jeżeli nie takie jogurty naturalne z owocami, to bardzo Ci polecam chociażby serek wiejski z warzywami, z jakimiś płatkami owsianymi, czy jeżeli masz trochę ugotowanej kaszy jaglanej, kaszy gryczanej, to też taki serek możesz połączyć z taką kaszą z warzywami i podać dziecku w ramach podwieczorka. Też mi się wydaje, że to jest coś bardzo szybkiego. Mogą być po prostu zwykłe owoce, możesz pokroić talerz warzyw połączony z talerzem owoców, nasypać jakieś orzechy różnego rodzaju i niech Twoje dziecko sobie coś takiego po prostu podjada. Pamiętajmy o tym, że jeżeli warzywa, owoce będą pokrojone na stole leżeć w naszym domu, to to dziecko sięgnie po nie. Przynajmniej zawsze jest większe prawdopodobieństwo niż nie pokroisz. Jak nie pokroisz, to na pewno nie sięgnie.